Hejka wszystkim, to ja Leonka. Dzisiaj wam pokażę poradniczek, jak zrobić polskie znaki. Tam sobie przeglądamy, jak chcecie, żebym zrobiła sobie update. Pytacie, dlaczego mnie nie ma filmów, ale tworzę film. No dobra, jak to zrobić? No tak, no. To wchodzimy i zobaczcie. Kiedy tak i wpiszemy tam, no klikamy i on, no to nic nie jest, no. Nic się nie pokazuje, no. Więc co zrobić na tym? Więc tak idziemy. Uwaga, idziemy, idziemy, wychodzimy stąd. Naciskamy i tak w obciąż i właśnie tak. Naciskamy the front typing i właśnie tak. I patrzcie, jaka magia. Pa, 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 pa. Lol, co nie? I dlaczego nie mam filmu właśnie powiadając tego tematu? Powiedzmy, że pracuję nad filmem i trochę nie będzie. O kurczę, włączyłam tylko Alexa bez ręki. Ugh. No dobra. Więc tam sobie szalejemy. Moja postać szaleje. I właśnie paludziska, napiszcie w komentarzach. Pewnie nikt mnie prawie nie ogląda, ale chciałam, żeby ktoś do mnie